To jest mój dzień i czuję, że będzie fantastyczny. Wszystko wokół mnie mi sprzyja i będzie mi sprzyjać. Czuję się świetnie. Wyglądam świetnie. Jestem w fantastycznej formie i mam w sobie energię do działania. Czuję się pewnie, bo wiem, że dzisiaj wszystko pójdzie po mojej myśli. Dzisiaj skupię się na moich celach i pokażę sobie, na co mnie stać. Dzisiaj wybieram pozytywne myśli i słowa, a moje podejście zapoczątkuje niesamowite zmiany we mnie i wokół mnie. Wszystko mi sprzyja i będzie sprzyjać. Jest naprawdę dobrze. To będzie naprawdę dobry dzień. Wiem to. Znam moje mocne strony. Wierzę w moje umiejętności. Mam niesamowite talenty i wierzę w siebie i w swoje możliwości. Mam wokół siebie ludzi, którzy życzą mi dobrze. Ludzie uśmiechają się na mój widok i lubią przebywać w moim towarzystwie. Moi przyjaciele mnie wspierają. Moja rodzina mnie kocha. Mój związek rozkwita. Czuję miłość wokół mnie. Moje finanse rosną. Wszystkie moje potrzeby zawsze są zaspokojone. Wszystko zawsze układa się po mojej myśli. Czuję moją wewnętrzną moc. Czuję się świetnie, wyglądam świetnie i mam przed sobą wspaniałą przyszłość. Moja niesamowita przyszłość zaczyna się właśnie dzisiaj. Dzisiejszy dzień będzie produktywny. Dzisiejszy dzień da mi wiele powodów do radości. Dzisiejszy dzień przyniesie mi wszystkie rozwiązania i nowe możliwości. Wszystko ułoży się dzisiaj tak, jak tego chcę.
Wszystko zawsze działa na moją korzyść i będzie działać na moją korzyść. Kocham moje życie. Z radością otwieram się na wszystkie niesamowite szanse, które przyniesie mi dzisiejszy dzień. Otwieram się na pozytywne zmiany, które prowadzą mnie ku szczęściu. Ufam mojej intuicji, a moje decyzje są trafne. Skupiam się na tym, co przybliża mnie do moich celów. Zawsze jestem we właściwym miejscu, we właściwym czasie. Wiem, że wszystkie moje dzisiejsze plany się powiodą. Wiem, na co mnie stać i wierzę w siebie. Moja pozytywna energia inspiruje innych. Jestem żywym przykładem motywacji, kreatywności i systematyczności. Szczęście to wybór, więc wybieram szczęście. Dzisiaj biorę pełną odpowiedzialność za moje szczęście. To ja decyduję o tym, jak wygląda i jak będzie wyglądać moje życie. Wiem, czego chcę i wiem, co jest dla mnie ważne. Wszystkie moje działania przybliżają mnie do moich celów. Mam w sobie odwagę i chęci do działania. Żyję tak, by czuć, że żyję. Wszystko zawsze mi sprzyja i będzie mi sprzyjać. Mój świat o mnie dba. Moje życie jest niebanalne i inspirujące. Wszystko zawsze układa mi się fantastycznie. Czuję moją wewnętrzną siłę. Stawiam sobie ambitne cele i je osiągam. Mogę osiągnąć wszystko, o czym marzę. Każdego dnia w moim życiu pojawiają się ludzie, którzy przybliżają mnie do osiągnięcia moich celów. Każdego dnia widzę cudowne synchroniczności, które upewniają mnie w tym, że jestem na właściwej drodze. Mam cudowne życie, które z dnia na dzień staje się coraz lepsze. Moje pozytywne nastawienie udziela się innym.
W moim życiu panuje harmonia, a każdy dzień przynosi mi spełnienie. Dziękuję za wszystkie szanse i możliwości, które każdego dnia pojawiają się w moim życiu. Dziękuję za cudowne zmiany wokół mnie. Dziękuję za wspaniałych ludzi, z którymi mogę dzielić się moim szczęściem. Dziękuję, że mogę inspirować innych do działania i osiągania ich celów. Dziękuję za moją wiarę w siebie. Dziękuję za moje fantastyczne życie. To będzie naprawdę dobry dzień. Wiem to.